Siema kochani, witajcie w dzisiejszym filmie i przy okazji w nowej odsłonie. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Moje lustro już mi się trochę znudziło, więc jednak wolę takie tła, bardziej kontrolowane warunki, ale dzisiaj fajny temat, bo pędzlowy. Pędzli chyba jeszcze na YouTubach nie testowałam i tak się składa, że mam pędzle z HULU Brushes z najnowszej kolekcji Hulu Pro z Danielem Sobieśniewskim. Mam 16 modeli tych pędzli i jest w kolekcji 17, ale tak stwierdziłam, że sobie je potestuję, więc to nie będzie takie pierwsze wrażenie dzisiaj. Zapakowałam 17 pędzli i jeden zgubiłam. Tak czy inaczej 17 modeli jest, każdy ma inną funkcję. Tutaj na laptopie sobie też odpaliłam stronę, więc będę czytać, który pędzel do czego służy. No i będziemy używać. Nie wszystkie testowałam, więc niektóre to jednak będzie pierwsze wrażenie. Lusterko jest, kosmetyki są, pędzle są, strona otwarta jest i teraz pytanie za 100 punktów, który jest rekomendowany do podkładu, bo nie używałam żadnego do podkładu jeszcze. W ogóle pierwsze primo, to te pędzle są takie mięciusie, że mogę się nimi myziać godzinami. One naprawdę mają takie bardzo miękkie włosie i do podkładu rekomendowane są dwa pędzle tutaj, czyli Pro 25 i Pro 15. Ale słuchajcie, no tak miękkich pędzli to ja jeszcze do podkładu chyba w życiu nie używałam z żadnej marki. Z reguły są dość sztywne, ze sztucznego włosia, nawet jak są miękkie, to dalej są takie, wiecie, trochę plastikowe, tak bym to określiła, no bo takimi pędzlami najłatwiej, może nie najłatwiej nakłada się podkład, ale najlepiej się też czyszczą z tego podkładu, a te są takie, no, że aż mi szkoda ich do podkładu użyć. No ale dobra. Modele to Pro 25 i Pro 15, rekomendowane przez producenta do podkładu. Ten ma takie dłuższe włosie i jest tak dość specyficznie ścięty, a ten jest taki płaski, trochę w takim kształcie trapezowym. Miałam kiedyś podobny pędzel z Kozłowskiego, ale był cieńszy, miał mniej włosia i używałam go do konturowania. Także testujemy oba. No dobra. No, powiem Wam, zaraz Wam powiem. Dobra, a jak sobie poradzi z cięższym podkładem? Podkład nałożony, a tak właściwie dwa podkłady, bo używałam ze Smashboxa i z Makeup Studio mocniejszy kamuflaż do zakrycia, wiecie, jakichś tam punktów na twarzy. I powiem Wam tak, jak nakładacie podkład takim ruchem, takim kolistym, rozcierającym, to nanosi się tak delikatna, lekko wyrównująca koloryt skóry tym pędzlem. Warstwa tego podkładu i on się tak ładnie łączy ze skórą, że w ogóle nie widać, że jest jakikolwiek podkład na twarzy, więc jak jesteście fanami takiego makijażu, to serdecznie polecam.
Takim ruchem stemplującym fajnie, równo nałożył się, bardzo ładnie przykrył. Ciekawa jestem, jak da sobie radę z konturowaniem. Ale w ogóle fajnie, że to włosie jest takie zbite i jest takie miękkie. Naprawdę ładnie ten pędzel nakłada podkład na twarz. Konturowanie. No, chyba trochę za dużo już nabrałam. Jednak za dużo. No i co myślicie? Ja myślę, że naprawdę fajnie to wygląda. Fajnie się ten mój stick do konturowania, którego używam zawsze, rozłożył. Do korektora tutaj nie ma żadnego pędzla i w sumie jak tak patrzę po tych pędzlach, to faktycznie nie ma pędzla do korektora. To nie tak, że nikt na stronie tego nie rekomenduje i przy okazji ja tutaj żadnego nie wykorzystam, ale raczej mają takie kształty, że do korektora żadnego bym nie wykorzystała. Więc korektor trochę zaaplikuję tym pędzlem, tutaj gdzieś pod oczami sobie dociągnę gąbeczką, no i puder. Teraz mam dwa pędzle rekomendowane przez producenta do pudru i trochę je testowałam i jeden faktycznie używałam tylko do pudru, a drugi nie tylko do pudru, ale o tym zaraz. One mają kształt takiej łyżki, jak łyżka stołowa w wersji klasycznej i w miniaturce. Taka łopatka trochę. Mają fajne włosie, są gęste, ale to włosie jest takie, wiecie, takie roztapiżone jakby na końcu, przy czym one mają taką dość półokrągłą jakby końcówkę. I ten mniejszy to jest Pro 03, fajnie sprawdza się, już go testowałam do pudrowania okolic oczu i to dzisiaj nim zrobię. A ten do pudru dla mnie osobiście jest trochę za mały, ale przetestuję go tak dzisiaj, ale ja go używam do czegoś innego jeszcze. Patrzcie, jak on tutaj bardzo fajnie w ogóle wchodzi pod oko. Naprawdę ma fajny kształt pod okolice oczu ten pędzel. No i teraz cały ryj. Tutaj sobie można wjechać. Fajny jest ten mały. No i teraz powiem Wam tak, ten malutki mi się bardzo podoba. On ma fajny kształt, taki właśnie do wklepywania jakby produktu. Oba mają taki kształt jakby do wklepywania, z tym, że ten fajnie dociera pod okolice oczu i tutaj w zagięcia przy skrzydełkach nosa też bardzo ładnie tak szczegółowo nanosi puder. Za to ten, nie używałam go do pudru wcześniej, używałam go do bronzera. I do pudru bardzo mnie zaskoczył, bo nanosi trochę większą ilość pudru, trochę jak puszek do pudru. Wiadomo, że nie wygładza tak jak puszek do pudru, ale bardzo dokładnie pudruje. I podoba mi się to. No i dobra, do konturowania jest tu w sumie kilka pędzli zalecanych, włącznie z tym do podkładu, ale już jest upaprany podkładem, więc do konturowania na mokro go wykorzystałam i naprawdę fajnie się sprawdził. A teraz tak, jest taka jakby kuleczka, Czyli Pro 07. Kuleczka dość zbita, dość duży jest ten pędzel. Powiedziałabym, że do takiego precyzyjnego konturowania bym go użyła. Tutaj mamy następny pędzel, który jest do różu i bronzera zalecany, czyli Pro 17. On jest tak fajnie ścięty na górze. O, nawet tutaj możecie z daleka zobaczyć. Patrzcie, taka dość długa miotełka i jest taki ucięty. Kolejny, który jest zalecany, muszę tutaj doczytać, do różu, bronzera i rozświetlacza, czyli też można go do bronzera spokojnie stosować. To taki jak mój pędzel do wszystkiego, trochę tyle tylko, że dłuższy i on mi się kształtem skojarzył z takim klasycznym małym pędzelkiem do nakładania rozświetlacza, patrzcie. Tyle tylko, że to jest jakby jego większa wersja. Czyli raczej nie do takiego precyzyjnego nakładania rozświetlacza, chociaż też go bym bardziej chciała do rozświetlacza niż bronzera wypróbować. No i tutaj mamy jeszcze do konturowania bronzera. On też jest taki dość zbity, ma tego włosia tutaj dość dużo ten pędzel. Powiem Wam, że to włosie to białe, jeżeli chodzi o te pędzle, mam wrażenie, że jest mniej milutkie niż to włosie ciemne. To włosie ciemne wydaje mi się jakoś takie bardziej milutkie. A może to mnie się coś tutaj w głowie przewraca teraz. Paleta kitulcowa, lusterko i na początek wezmę ten pędzel, którego używałam do pudru. To jest ten Pro 21 i ten tutaj, czyli taki puder do omiecenia całej twarzy. Ja się nim konturuję i pokochałam używanie tego pędzla do konturowania się właśnie tym produktem. Słuchajcie, do takich większych powierzchni, konturowania jakby większych powierzchni, no ta łopatka jest po prostu cudowna. Czy tutaj właśnie brzegów czoła. Ten pędzel jest mięciutki i on naprawdę tak fajnie jakby konturuje większe powierzchnie. No bardzo się z nim polubiłam. Można tak omiatająco, można sobie bardziej wklepująco na przykład aplikować. No powiem Wam, że jest super. Ale wracając do tych pędzli, to ten tutaj był zalecany do bronzera, tak ten taki dziwnie ścięty, do różu. Może bardziej do różu sobie go wypróbuję, bo on tak jest ścięty, że tutaj o idealnie będzie wchodził, żeby nanieść róż na kość policzkową. Spróbuję go do różu. Ten do konturowania, czyli ten Pro 79, no może takiego bardziej szczegółowego konturowania tutaj o przy kości policzkowej. On też jest takiego rodzaju łopatką jakby, żeby nanieść jakby więcej produktu, bardziej precyzyjnie. No, ja będę wykonturowana dzisiaj za wszystkie czasy. Tyloma pędzlami. Jest troszeczkę za bardzo zbity jak dla mnie do konturowania. Ja się tak raczej precyzyjnie nie konturuję na co dzień. Ale jeszcze wymieszam jakby te produkty tutaj.
Jeszcze poprawię to konturowanie czymś błyszczącym. No i tutaj jest ta kuleczka taka do konturowania. On jest tutaj, no do konturowania jest napisane tylko. Fajny pędzel. Miałam podobny pędzel, tylko mniejszy też. Znowu z Kozłowskiego kiedyś dawno temu. Pamiętam o tym, że mieli taki kształt pędzla. Nie wiem, czy dalej go mają. I nie używałam go w ogóle. Kupiłam go w gotowym zestawie pędzli i naprawdę nie używałam tego pędzla wcale. A jak już używałam, to właśnie tylko po to, żeby tutaj pod kością policzkową sobie dowalić jakby więcej konturowania w tym miejscu. Jakby przyciemnić tak punktowo to miejsce, bądź jakieś tam inne miejsca, które chciałam punktowo przyciemnić. Ten Pro 17 do różu do policzków użyję, bo on też jest tutaj do różu, do bronzera. Powiem Wam, że do różu zarąbisty. Ja go jeszcze trochę inaczej używałam, ale o tym zaraz. Ale do różu, no. I właśnie fajne, że nie jest aż tak gęsty, to znaczy tego włosia jest dużo, ale nie jest taki, wiecie, ubity ten pędzel. Właśnie bardzo fajnie tutaj omiata policzki, jak nakładamy na policzki coś tym pędzlem. Ładnie, nie uważacie? No i też rozświetlacz sobie taki sypki naszykowałam. Słuchajcie, właśnie tym pędzlem, którym nakładałam róż, i ja w ogóle ten sypki rozświetlacz ostatnio nakładałam na większej powierzchni twarzy. Czyli dosłownie tak omiatałam kość policzkową. To jest mało precyzyjne, ale ja lubię takie, wiecie, takie rozniesione glow. <laughs> Więc on się jakby fajnie sprawdza do takiej funkcji. No i został ten. I ten, którego używałam do pudru pod oczami wcześniej. On też może być do takiego precyzyjnego nakładania rozświetlacza. Oba wypróbuję. To już mi pewnie nałoży bardziej precyzyjnie produkt. Dalej na większej powierzchni, bo ten pędzel jest dość duży, jak możecie zauważyć, spory. Ale da się nim ciut bardziej precyzyjnie tutaj wjechać. No i ten malutki, taki już bardziej precyzyjny. To spokojnie sobie dojadę tu w okolicach oczu i bardziej tak na samym jakby szczycie. No i co myślicie? Jeżeli chodzi o rozświetlacze, to jeden z moich ulubionych duetów rozświetlaczowych, czyli rozświetlacz w pudrze z Makeup Studio w odcieniu Natural i rozświetlacz z MACa, którego nie wiem dlaczego, ale mało kto go lubi, a on jest po prostu rewelacyjny. Ale on jest rewelacyjny, on ma taki kolor do jasnej karnacji, bo na ciemnej karnacji może trochę trupio wyglądać. Teraz pędzelki do twarzy i paleta, słuchajcie, ta Sensique, tą dzisiaj zrobię makijaż, bo obiecałam Wam drugi, ale pewnie będzie też trzeci, także coś dzisiaj tą paletą z Sensica zmaluję. Jest tutaj kilka pędzelków i jest tu taki pędzel, taka, no też taka łopatka, taki koci język duży, Pro 73 się nazywa i W porównaniu do takiego klasycznego, tu jest Pro 81, on jest trochę mniejszy wręcz od klasycznego pędzla, takiego płaskiego, takiego kociego języczka i szczerze powiedziawszy jest napisane na stronie do cieni, tak po prostu. Musiałam tam rozwinąć i doczytać sobie dalej, do czego on jest polecany, do aplikowania cieni na całą powiekę. Czyli jak malujecie się jednym cieniem, to ekstra. Ale ja zastosuję taką inną technikę dzisiaj. I kiedyś była taka stara technika w ogóle w szkole, takiej starej szkole wizażu, jeszcze mnie uczyli tej techniki. To było pokrycie kremowym cieniem całej powieki. Nie do końca mi się podoba teraz ta technika, bo ona sprawia, że cienie trochę zmieniają kolor. Wszystkie inne, które nakładamy, ale myślę, że to jest fajny pędzel do tego, żeby sobie tym kremowym cieniem pokryć właśnie całą powiekę od wewnętrznego kącika aż po zewnętrzny. Bardzo, bardzo duży jest ten pędzel, powiem Wam. Naprawdę, jak malujecie na przykład powiekę właśnie jednym cieniem, no to bym go tak używała, ale tak to ja mam chyba za małe oko do tego pędzla trochę. No i tutaj mam teraz kilka pędzli. Tu jest dalej ten płaski, to jego na później, a tutaj mam takie do blendowania, do nakładania. Właśnie ten jeden pędzel, którego nie mam, to jest ten do cieni taki właśnie taki dłuższy i on by chyba się nadawał do blendowania. <laughs> Także ten zostawię do blendowania, ten do nakładania, chociaż on ma taki kształt niby też taki jakby języczek, ale trochę jest spłaszczony z tej strony. To jest 69, trochę taki ścięty, nie wiem, specyficzny kształt. Zaraz zobaczymy, jak się nim maluje. Coś jaśniejszego dzisiaj. Jakiś taki kakaowy cień sobie wezmę i tutaj przy zewnętrznym kąciku go zaaplikuję. Powiem Wam, że ten pędzel chyba specjalnie został zaprojektowany do mojego oka. Ja mam bardzo często problem z pędzlami, bo ja tutaj mam głęboko osadzony zewnętrzny kącik i często jak maluję jakimś pędzlem to miejsce, to mi tak jakby tam się nie nakłada zbyt dobrze cień pędzlem, a on jest taki tutaj spłaszczony, trochę jakby półokrągły, ale z tej strony też jest spłaszczony i on idealnie mi tutaj w to zagłębienie, które ja mam, dociera ten pędzel, ale fajnie. Oj, polubimy się pędzlu, polubimy się. Dobra, teraz mam dwa następne pędzle, to jest Pro 55 i 59. One mają taki sam kształt, tylko jeden jest większy, drugi jest mniejszy. Myślę, że one do takich precyzyjnego nakładania cieni płaskim pędzlem fajnie się sprawdzą. Zaraz zobaczymy przy zewnętrznym kąciku. Wezmę ten większy najpierw i tego cienia używałam, to teraz ten. Nice. Ten mniejszy teraz i najciemniejszy. Najciemniejszy brąz.
Jeszcze tutaj troszkę w tym kąciku. Totalnie w makijażu nie używam tego typu pędzli, ale chyba trochę zmienię swoje przyzwyczajenia makijażowe w najbliższym czasie, bo podoba mi się. Także nie bądźcie zaskoczeni, jeżeli takimi pędzlami nagle zacznę nakładać cienie, bo naprawdę no nie spodziewałam się. Następny pędzel, czyli ten płaski taki, to jest Pro 81. Słuchajcie, taka klasyczna łopatka, tak mi się wydawało na początku, ale tu mam pędzel z Zoewy i to jest 234 i patrzcie, ten z Hulu jest mniejszy, bardziej precyzyjny i podoba mi się to, bo takiego kształtu pędzla, takiego węższego jeszcze nie mam. Także coś błyszczącego, nie wiem co błyszczącego. A może to, bo to się tak ładnie błyszczy. Tutaj sobie zaaplikuję. Uuu, ładne. Fajny, bardziej precyzyjny, bardziej mi się podoba. Już Wam mogę powiedzieć, bo tamten jest większy, a do moich niezbyt dużych oczu, że tak powiem, mniejszymi pędzlami jednak pracuje się zdecydowanie lepiej przy niektórych makijażach, także już się polubiliśmy. Tu jest taki niesamowicie ciekawy pędzelek, to jest Pro 83 i on jest taką klasyczną kuleczką, tyle tylko, że w wersji mini, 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 mini. I użyję go tutaj właśnie w wewnętrznym kąciku. On jest taki maleńki, ale jest przecudowny ten pędzelek, właśnie taki do takiego dziubdziania, taki w ogóle wow. Dla porównania to jest ta nóweczka sztuka i tutaj macie z Boho, z Hulu, z Boho i z Zoiwy. No wielkościowo powiem Wam, różni się. To jest taka połowa tamtych pędzli mniej więcej, z czego ten z Zoiwy jest największy. I najrzadziej go też używam. Makijaż wykończyłam, nałożyłam pomadkę, słuchajcie. Pomadkę nałożyłam z Wibo. To jest ta Million Dollar Lips w odcieniu 8. Ogólnie pomadka całkiem fajna, trochę dużo produktu się nanosi, bo aplikator ma po prostu fatalny. Ale teraz na szczęście przychodzi mi na pomoc pędzel ostatni już dzisiaj testowany z Hulu i to jest Pro 35. Taki jak do podkładu, tyle tylko, że bardzo płasko zakończony. Tutaj na stronie jest napisane, czekajcie, czekajcie, do czyszczenia linii i konturu ust. Wyciągnęłam sobie trochę korektora tutaj na rękę i jednym z zastosowań, powiem Wam, do tego pędzla tak ściętego może być wyczyszczenie sobie na przykład linii brwi. Jeżeli to robicie, ja ogólnie na co dzień raczej tego nie robię, ale jeżeli robicie i czyścicie tutaj brew, to może okazać się naprawdę, naprawdę fajne. Dzisiaj to zrobię specjalnie dla Was. Widać różnicę? No i taratata. Teraz słuchajcie, linia ust. I linia ust, tak jak tutaj, tak, do linii ust. Odsłonię Wam.
No dobra, kochani, to by było na tyle. Powiem Wam, pędzelki naprawdę, naprawdę fajne. Teraz chętnie bym je podotykała, bo one są takie mięciutkie, tyle tylko, że teraz już czuć na nich produkt, bo już były wysmarowane wszystkim te pędzle przeze mnie i no już nie ma takiego uczucia, żeby były takie w dotyku, takie jak na początku. Teraz już czuć, że są czymś upudrowane, upodkładowane i generalnie nadają się do mycia. Już je myłam. Nie wszystkie, bo nie ze wszystkich korzystałam wcześniej i bardzo fajnie się domywały te pędzle, także nie mam żadnych zażaleń. Bardzo zaskoczył mnie ten pędzel, ten płaski, którego użyłam do podkładu, bo naprawdę wydawało mi się, że to włosie jest takie, kurczę, nie nadające się do podkładu, a bardzo fajnie rozłożył ten pędzel podkład na twarzy i no jestem pod ogromnym wrażeniem, jak tym pędzlem mi się pracowało, co nie zmienia faktu, że jestem wielką fanką łopatki. Tej łopatki i tej łopatki. Fajne te łopatki. Tak je będę nazywać, bo one taki kształt mają jak łopatki. Ogólnie naprawdę, naprawdę jestem pod wrażeniem jakości tych pędzli. Bardzo porządnie zbudowane, trzonki takie, wiecie, drewniane, metalowa skórka. Tutaj mają fajne to takie piórko wygrawerowane. To jest wygrawerowane, to nie jest namalowane. Napisy też są takie, troszeczkę czuć jakąś tu nierówność pod palcami, więc też nie są po prostu takie sobie pewnie namalowane, chociaż zobaczymy, jak one się będą zachowywały z czasem i czy to się szybko zetrze, czy nie do końca. Pędzle są ogólnie leciutkie. Są bardzo leciutkie, nie są za długie, nie są też za krótkie. Tutaj porównanie długości pędzli tych trzonków, czekajcie. O. Na samym dole macie ten pędzel, na górze macie Zoevę, tutaj jest Hulu wcześniejszy, to jest P46 i Boho Beauty, także myślę, że długość tych pędzli jest taka optymalna, taka do jakiej się przyzwyczailiśmy. Ani nie za długie, ani nie za krótkie, bardzo komfortowe, fajne do przenoszenia w kosmetyczce. No i co? W sumie to by było na tyle. Jeżeli chodzi o pędzle do oczu, to wyczekujcie tego, że w najbliższych filmach trochę zmieni się moja technika malowania oczu, bo bardzo mi się spodobały te pędzelki, te takie płaskie. To jest 59 i 55. Kurczę, nie używałam takich pędzli wcześniej. Nie powiem, że to był błąd, bo nie uważam, że to był błąd, ale ta technika, co dzisiaj zrobiłam w filmie, mi się bardzo spodobała. Także to by było na tyle, kochani. Do zobaczenia w takim razie, do następnego filmu. Ja dalej będę podtrzymywać opcję makijaż po polsku i pewnie tą paletą Sensique jeszcze pojawi się jakiś makijaż, ale mam jeszcze paletę cieni w zanadrzu, także spodziewajcie się makijaży polskimi kosmetykami. No i do zobaczenia do następnego. Buziaki. Pa!